Dotarcie do dzisiejszych Kowalic nie jest trudne, pod warunkiem, że jedzie się z Iłowej, od której do owej śródleśnej wsi prowadzi stara droga, solidnie niegdyś utwardzona bazaltowym brukiem. Jego czarna nawierzchnia dość zwodniczo sugeruje, że można się po nim poruszać pojazdami mechanicznymi z większą prędkością. Niestety to groźne złudzenie. Bazaltowe kostki, zroszone choćby najskromniejszą mrzawką czy nawet mgłą, są wyjątkowo śliskie i niebezpieczne dla kierowców zbyt pewnych swoich umiejętności. Inna droga łącząca Kowalice ze światem zewnętrznym, wiekowa gruntówka, prowadząca z Klikowa ze względu na dość liczne wyboje, raczej w naturalny sposób ogranicza zapędy pseudorajdowiczów. Powolną jazdę w pełni rekompensują wspaniałe widoki otaczającej szlak przyrody. Kowalice noszące dawniej nazwę Nicolschmiede to sadyba funkcjonująca w głębi lasów od wielu wieków. Najprawdopodobniej jej istnienie zapoczątkowało wzniesienie w tym miejscu kilku chat węglarzy, przy których stawiano później kolejne domostwa. Z czasem przekształciły się one w osadę. Pomiędzy Kowalicami a odległym o kilka kilometrów Klikowem dawno temu powstał duży kompleks stawów hodowlanych. Wykorzystywane są one również obecnie. Także tu podmokłe zakątki leśne zaanektowało ptactwo wodne na swoje miejsca lęgowe. Rozległe akweny hodowlane mają ważne znaczenie gospodarcze, dostarczają doskonałego karpia.
Lasy pomiędzy Klikowem a Kuźnicami stanowiły wielkie bogactwo od niepamiętnych czasów, zwłaszcza wtedy, kiedy ludzie tu osiedlający się w tych początkowych okresach głównie korzystali z darów tej puszczy, zajmowali się polowaniami, zajmowali się jakąś taką uprawą roli, ale na niewielkich poletkach. I wtedy też powstały tutaj stawy hodowlane. Cały ogromny kompleks tych akwenów nazywany był przed wojną iłowskimi stawami i tak był zresztą oznaczony na mapie. Ten zespół tych zbiorników do dzisiejszego dnia funkcjonuje. Jest oczywiście w nowoczesny sposób dalej wykorzystywany, prowadzony, a warto zwrócić uwagę, że takie właśnie stawy hodowlane w tym rejonie, gdzie jesteśmy, pod Ruszowem, pod Parową, tutaj pod Kuźnicami, pod Klikowem, no stanowiły kiedyś bardzo ważne źródło dochodów i utrzymania wielu ludzi i w związku z tym też zakładanie nowych stawów hodowlanych było obostrzone różnego rodzaju przepisami, które też i przywilejami, przywilejami nadawanymi przez władców tej ziemi.
Niegdyś Kowalice miały dużo więcej mieszkańców, którzy pracowali na wyrwanych puszczy mizernych poletkach. Dawni mieszkańcy osady trudnili się także pozyskaniem smoły, zbieractwem runa leśnego, bartnictwem oraz wyrębem drewna w otaczających borach. Znany historyk zagłębiający dzieje tej ziemi, Johann Works, żyjący w Przewozie na przełomie osiemnastego wieku, dokonał analizy zapisów listu lennego Kotwiców z tysiąc trzysta pięćdziesiątego szóstego roku. Ze swoich badań wyprowadził wniosek, iż wspomniana w tym dokumencie kuźnica pracująca w pobliskim Klikowie była najprawdopodobniej najstarszą hamernią w tej okolicy. Pozyskanie tego surowca mogło mieć miejsce także przy Kowalicach. W czasie pierwszej wojny światowej na pola bitewne Europy wyruszyli wcieleni do wojska mieszkańcy Kowalic. Ich śmierć z dala od rodzinnej wsi przypomina wzniesiony w centrum osady pomnik, na którego płaszczyznach wymieniono czternastu jej poległych synów, którzy zginęli w latach tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset osiemnaście. Na frontowej płaszczyźnie obelisku nad wyrzeźbionym wizerunkiem stylizowanego miecza z zawieszonym na jego rękojeści wieńcem widnieje niemiecki napis: Naszym poległym bohaterom tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset osiemnaście. Monument został odrestaurowany w roku dwa tysiące ósmym dzięki trzem miłośnikom dziejów wsi: Dietera Schlange, Mariana Boski i Mariana Pękali, o czym przypomina dwujęzyczny tekst umieszczony na specjalnej płycie. Niegdyś pomnik poległych żołnierzy wieńczyła sylweta Krzyża Żelaznego.
Bardzo często w odniesieniu do takich miejscowości jak Kowalice używa się słów, że są zatopione w puszczy i rzeczywiście te zabudowania oblane dookoła lasami, otoczone też w pobliżu stawami rybnymi, są jakby zupełnie na uboczu dzisiejszych przemian, są jakby takim reliktem przeszłości dawnej i stąd Znalezienie tutaj tego pomnika, który miał upamiętnić ludzi, którzy polegli w czasie pierwszej wojny światowej na różnych frontach tej strasznej hekatomby, no jest swego rodzaju odkryciem. Tym bardziej, że monument wygląda po renowacji, która zresztą została tutaj upamiętniona specjalną tabliczką, bardzo okazale. I dzisiaj, kiedy jesteśmy tutaj w grudniu dwa tysiące szesnastego roku, można bardzo dokładnie przeczytać wszystkie napisy, które są na tym głazie i na tym obelisku umieszczone. To wszystko przypomina nie tylko te odległe czasy, kiedy tutaj honorowano synów tej ziemi idących na fronty pierwszej wojny światowej i tam ginących, ale przypomina też początki istnienia tej leśnej osady, ponieważ rozbudowa jej trwała bardzo długo, od momentu, kiedy pierwsze domostwa tutaj się pojawiły. A wracając do pomnika, można bardzo dokładnie zorientować się, ile było osób stąd pochodzących, w jakich okresach ci ludzie ginęli bądź gdzieś tam umierali w lazaretach polowych, w miejscach, gdzie walczyli. Warto ten pomnik zobaczyć, przybliżyć to wszystko, co na nim jest odnotowane. Niewątpliwie w stosunku do tego, jak Kowalice wyglądały niegdyś, wiele się tutaj w tej miejscowości zmieniło. To jest jedno z takich ważniejszych miejsc tej miejscowości, ponieważ u zbiegu dróg tutejszych stał i nadal stoi pomnik wojenny. Naprzeciw niego przy skrzyżowaniu znajduje się krzyż przydrożny, bardzo zresztą, jak widać, szanowany i, i odnawiany przez mieszkańców. Natomiast w pobliskich zaroślach można znaleźć pozostałości po dawnej zabudowie, tej, która była uszkodzona w czasie działań wojennych, a później całkowicie popadła w ruinę. Kowalice znalazły się rzeczywiście na szlaku dość intensywnych działań bojowych w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, kiedy to Niemcy wycofywali się pobliskimi szosami, ale w istocie ta miejscowość zawsze była narażona na różnego rodzaju takie najazdy żołdaków, różnego rodzaju grup dezerterów, maruderów, którzy Dowiedziawszy się o tym, że tu wśród borów są takie pojedyncze zagrody, no chętnie próbowali obrabować tych mieszkańców tej, tej puszczańskiej takiej sadyby. No więc różne działy się tutaj dramatyczne wydarzenia. No i też nie brakowało chorób, a nawet różnego rodzaju fal zarazy.
Niestety, podobnie jak w pobliskim Klikowie, i tu wiele dawnych zabudowań wsi uległo zniszczeniu, pozostawiając po sobie jedynie porośnięte chaszczami pagórki gruzów. Grudniowy brak listowia, a także śniegu umożliwia rozpoznanie zarysów fundamentów dawnych gospodarstw.
Jak wszędzie, gdzie napotykamy na swojej drodze takie ruiny, znajdujemy cegły, oczywiście, które niegdyś były użyte do wzniesienia tej budowli. I taka charakterystyczna jeszcze bardzo, ciągle to podkreślam, forma jakby wypełniania przestrzeni pomiędzy tymi ceglanymi murami szlaką. Zabezpieczała ona przed podsiąkaniem wilgoci, ale też stanowiła swego rodzaju no, taką formę ocieplenia. Ta jest akurat troszeczkę taka bardziej zwarta, ale nieco dalej możemy zobaczyć, leży mnóstwo tych takich niebieskawych, szafirowych brył tego materiału, którego używano do budowy, do zabezpieczania konstrukcji tych wznoszonych, wznoszonych tutaj obiektów. Tak jak powiedziałem, no w Kowalicach tych zrujnowanych domostw, obiektów gospodarczych jest kilka. Widać, że dawno już zdążyły zarosnąć drzewami i powolutku teraz jesienią, czy właściwie zimą, bo jesteśmy w grudniu, widać dokładnie te zarysy tych, tych fundamentów, a wtedy, kiedy jest um, bujne lato, to wszystko to jest ukryte w zieleni. W zimie, o ile taka nastąpi, z kolei przykryje to śnieg. Miejsca, gdzie żyli, pracowali ludzie, powoli zapominane. Te pagórki to kolejny zrujnowany obiekt i to jakaś budowla bardzo solidna, duża. Można się co najwyżej pokusić o rozpoznanie przeznaczenia jej na podstawie dawnej mapy niemieckiej. Niewiele to da, ponieważ wszystkie te miejsca, gdzie ci ludzie, którzy stanowili mieszkańców dawnych Kowalic, no już albo nie żyją, albo ich potomkowie wyjechali. Tak czy inaczej, to są tylko pozostałości po tej części, która ucierpiała w czasie przejścia tędy wojsk sowieckich pod koniec drugiej wojny światowej i która, podejrzewam, jak wszędzie, częściowo te materiały z tej miejscowości zostały wykorzystane tam, gdzie trzeba było coś remontować, budować, ale tak jak już na początku powiedziałem, wielkość tych ruin świadczy o tym, że stojący tu obiekt był naprawdę słusznego, słusznej wielkości.
Zlokalizowane nad kapryśną rzeką Czarną Wielką Kowalice umiejętnie wykorzystywały w przeszłości jej bystry nurt, wznosząc przy nim zabudowania młyna. Obiekt ten wraz z magazynami zajmował sporą powierzchnię, a droga przebiegająca opodal posiadała aż trzy różnej wielkości mosty, przerzucone nad głównym nurtem rzeki oraz jej dwoma kanałami. Obecnie pozostał tylko jeden ciek, a na miejscu dawnego, niewielkiego zbiornika widnieje jedynie wilgotne, bagniste zagłębienie.
Przepływający ciek przez Kowalice był niegdyś wykorzystywany też do napędu najpierw młyna, później innych urządzeń. Niestety kanał, który odprowadzał część wód, jest dzisiaj w części traktowany jako śmietnisko. Pozostały tylko takie oto tu i ówdzie betonowe cokoły z, z, ze śrubami montażowymi. Porozwalane to wszystko jest, od dawna niczemu nie służy. Stojąc na ruinach kolejnych y, zabudowań, można dokładnie się zorientować, jak wyglądało to przed zniszczeniem tych wszystkich budynków. Otóż tędy przepływała woda, tu był kanał przepływający dalej koło, koło tych zabudowań młyna. Z kolei część cieku tej rzeki była kierowana w nieco innym, nieco innym korytem, a do dzisiejszego dnia pozostała tylko oczywiście sama rzeka, natomiast to, co tutaj widzimy, to są wszystko szczątki tych zabudowań, które kiedyś w Kowalicach były wykorzystywane do, do no między innymi do, do działalności gospodarczej. Sieć kanałów, kanalików, różnych odcieków wodnych, zbiorników, które były tutaj tworzone po to, żeby część tych wód zatrzymać, no jest bardzo rozległa. Te urządzenia hydrotechniczne, które jednak, jak widać, są bardzo trwałe, wykonane z solidnego betonu, dzisiaj już niczemu nikomu nie służą, a ogromne drzewa, które zdążyły wyrosnąć w samym korycie tych kanalików, wypełnionych tylko kałużami wody świadczą o tym, jak wiele lat upłynęło od czasu, kiedy ta cała sieć czemuś służyła, była wykorzystywana. No dzisiaj y, możemy tu znaleźć bardzo urokliwe miejsca na tych y, częściowo już y, zniszczonych przez upływ czasu, a także przez działanie wody, pozostałościach po zaporach, po przepustach wodnych. Wszystko to tworzy bardzo malowniczy teren, klimat, ale przypomnę, że niegdyś te wszystkie urządzenia były po to tworzone, żeby móc sensownie wykorzystać przepływającą tędy rzeczkę i żeby ona mogła przynieść też ludziom to, co bardzo często dzisiaj już jest zapomniane, mianowicie energię wody przetwarzaną najpierw na uruchamianie różnego rodzaju kół wodnych młynów, a później nawet na tworzenie niewielkich elektrowni wodnych. W miejscu, gdzie niegdyś był jeden z takich majątków samotnych w Kowalicach, dzisiaj zostały tylko ruiny po tych zabudowaniach. Bardzo dobrze się stało, że myśliwi z koła łowieckiego Jenot wykorzystali taki fragment chyba dawnego dziedzińca tego gospodarstwa po to, żeby postawić tutaj swój pomnik poświęcony świętemu Hubertowi, patronowi myśliwych. I taką postawili też tablicę informującą o osobie. Wydaje się, że to przynajmniej w jakimś sensie przypomina, że tutaj kiedyś też w trochę innej formie funkcjonowali ludzie, a tą pamiątką z czasów bardzo odległych i przeszłych są chociażby te dwa ogromne drzewa, które rosną bezpośrednio przy głazie, który właśnie to koło postawiło.
Kiedy dziewiętnastego stycznia tysiąc osiemset siedemdziesiątego czwartego roku dokonywano gruntownych reform pruskiej administracji, utworzono wtedy okręg administracyjny podlegający urzędowi w Iłowej. Kowalice, wtedy noszące nazwę Schleswig-Nicolschmiede, znalazły się w jego granicach. Wieś przed drugą wojną światową miała swoją szkołę oddaloną od innych zabudowań, zlokalizowaną w pięknym terenie. Dzisiaj pozostał po niej niewielki kopczyk ruin, podobnie jak i po innych zabudowaniach w tej okolicy.
Na podstawie wskazań dawnej mapy dotarliśmy do miejsca, gdzie niegdyś stała szkoła w Kuźnicach. To dzisiaj solidny, duży pagórek gruzów. Na szczęście zachowała się jej dawna fotografia, a wśród tych pozostałości szczątków murów można znaleźć i takie ceramiczne pozostałości jakichś elementów dekoracyjnych.
Zastanawiała kiedyś mnie osobiście lokalizacja tego budynku, ponieważ był on sporo oddalony od różnych zabudowań we wsi. Natomiast można tylko przypuszczać, że chodziło o to, że właśnie tutaj dzieci docierające z różnych miejsc dawnych Kowalic, no mogły też korzystać z takiego mm, rzeczywiście pięknego, urokliwego wręcz powiedziałbym krajobrazu. Szkoła wkomponowana w tą, ten fragment lasów była też bardzo y, malownicza. Myślę, że dzisiaj te ruiny są też malownicze, ale trochę nie przystają do tego, co tu kiedyś było.
Także Kowalice miały swoją strzelnicę, której bardzo wyraźny zarys jest nadal doskonale widoczny, chociaż zostały zniszczone różne wzniesione przy niej obiekty. Spotkany przy strzelnicy mieszkaniec wsi opowiedział o różnych dramatycznych wydarzeniach z odległej przeszłości, a także o tragedii sprzed zaledwie kilku lat.
Po dawnej strzelnicy w Kowalicach została tylko rynna, trochę ruin i można tu znaleźć nawet takie pozostałości, ale to chyba nie jest ćwiczeń wojskowych ani innych, prawda?
Nie, nie.
Ale mamy szczęście, że mamy też mieszkańca Kowalic i trochę zapytamy o pewne rzeczy. Proszę powiedzieć, tam gdzie jest ten ciek wodny, ta rzeka, tam był kiedyś młyn?
Tak, był młyn.
To był młyn, prawda? I to są pozostałości młyna.
Młyn był.
A pan długo to już mieszka?
czterdzieści lat.
Proszę powiedzieć, co tu się zmieniło przez czterdzieści lat? Bo tam są takie ruiny domów. Czy ten młyn to były te właśnie ruiny, które są w pobliżu tego cieku?
Tak, tak, tak. I tam budynek cały, magazyny jakieś tam były, nie?
Ale to było zniszczone w czasie wojny jeszcze.
To już po wojnie roz, rozebrali.
Czyli było zniszczenie w czasie wojny.
Tak, tak, tak. Po wojnie.
A proszę powiedzieć, te wszystkie mieszkania, które tu widzimy, takie zabudowa, to bardziej służy myśliwym, przyjeżdżającym ludziom, czy to jest...
Nie, tu ludzie mieszkali, ale poopuszczali, niektórzy powymierali. Domy puste stoją. Niektórzy za granicę wyjechali, pozamykali.
I co, i czemu to służy teraz? Tam nikogo nie ma?
Nie ma, niektórych nikogo nie ma.
No ale pan jest jedynym mieszkańcem, który tutaj został w takim tamtym rejonie.
Hmm. Hmm. No znaczy, tam jeszcze są.
A jak tu, z czego wy żyjecie tutaj teraz?
Mieszkają, ale wszystko pracuje. No w lesie pracują.
Pan też jest pracownikiem lasów, czy...
Nie, ja w tej chwili nie pracuję w lesie.
A ile tu mieszkańców zostało w tej chwili?
Nie, nie mogę policzyć, ale bardzo mało.
Tak? A proszę powiedzieć, ta droga taka bazaltowa to jest droga do Iłowej, tak? Taka ta, ta ciemna.
Tak, tak, do Iłowy, do Iłowy.
A kto tym pomnikiem się opiekuje? Widać, że tam ktoś to remontował.
To gmina trochę dała pieniądze, jakiś fundusz miała, czy, czy Kowalice, nie wiem. Ale gmina coś tam pomogła i zrobili ten pomnik, bo on leżał przewrócony, Ruscy go przewrócili, nie, po wojnie.
Mhm, mhm. Mhm. To jeszcze po wojnie był zniszczony, tak?
Tak, tak.
Bo tam jest taka tabliczka, że był remontowany.
Jest, jest. No.
A pan pamięta ten młyn, jak on trochę, trochę został więcej już nic, już były szczątki, nie pamięta pan.
Nie pamiętam, jak tu, tego tu gruzy były.
To...
Ja sam chodziłem tak oglądać, bo też się trochę mnie to tak interesowało, te winkle, nie?
Mhm, mhm.
Jak, jak mi powiedziała o tym pomniku ta Niemka, nie? To ja mówię, ja widziałem, wiedziałem o tym, że tam kamień coś tam, coś tam to oznaczało, nie? Ale jak mi powiedziała, to dopiero się zorientowałem.
Mhm. I to była pamiątka, gdzie zginął.
To było przed, wo przed wojną. Koniem jechał gdzieś tam, nie wiem, za rzekę, nie za rzekę tym koniem. I koń go poniósł. Widocznie jakaś żmija była, bo co, czego się przestraszył, nie? I on spadł z tego konia i się zabił tam w tym miejscu.
Mhm. I tam postawili kamień pamiątkowy.
Tam właśnie ten kamień taki postawił.
A tu było więcej dramatów. Mówi pan, że ktoś się powiesił już po wojnie, tak?
A to młody chłopak, co pięć lat temu.
I tam teraz
No, tam ktoś stawia te, te, te znicze.
te znicze. A ten cmentarz, opowiada pan, że w ogóle jest nieużywany, zapomniany całkiem.
Nie, on jest, ten cmentarz tam teraz używany, tylko został te, te niemieckie groby pousuwane, wszystkie tego, tylko został ten duży właśnie, co winkle tam są, nie?
Mhm. Mhm.
Tam jeszcze jest wybudowany taka, taka ściana, tam był, no, takie jakieś tam postawione te, te.
A ten, a ten, ten kaplica, co jest na miejscu, co tam z niej zostało? Ten.
Kaplica stoi, to też właśnie tam to zamurowali, bo tam jakieś ciało zabalsamowane leża, leżało.
Mhm.
I tego chodzili tam, otwierali te drzwi, to w końcu gmina wzięła to, zabezpieczyła, nie?
Mhm. Mhm. A ten pomnik, powiada pan, że to był zrobiony w ten sposób, że Rosjanie zniszczyli, ale
Prawdopodobnie Rosjanie go przewrócili.
i został później
Tak, ja nawet mam widokówkę, jak on był, ten pomnik za Niemca, tam była, no, był taki, no jak to się mówi, no, <laughs> ptak co na nim, jak to, jak to, wrona taka niemiecka i to postawionym tym w czternastym roku, co poszli na wojnę, nie?
ten wrona niemiecka taka. Mhm.
Mieszkańcom Kowalic, co na pierwszą wojnę poszli, nie?
Mhm.
Współcześni mieszkańcy Kowalic cenią sobie spokój i piękne otoczenie tej miejscowości. W dobie powszechnego posiadania samochodów kontakt ze światem zewnętrznym nie nastręcza specjalnych trudności. Zapewne sytuacja zmienić się jednak może, gdy nadejdzie prawdziwa zima z obfitymi opadami śniegu. Póki co drogi są przejezdne, a prognozy nie wskazują na rychłą zmianę tego stanu rzeczy w najbliższym czasie. Wieś chętnie odwiedzają wędkarze, zaglądają tu także turyści wędrujący po okolicznych lasach. W sezonie można spotkać licznych grzybiarzy. Powstały tu także nowe gospodarstwa dające nadzieję na rozwój gospodarczy wsi. Dzisiaj Kowalice oferują miłośnikom spokoju i ciszy wspaniałe warunki do wypoczynku i poznawania piękna tutejszych lasów, a to prawdziwy skarb w dwudziestym pierwszym wieku.